Jakie są ciekawostki o trofeusach, jakie akwarium i tym podobne?
Trofeusy, pielęgnice zamieszkujące jezioro Tanganika. Jezioro Tanganika powstało wskutek ruchów tektonicznych, tak samo jak jezioro Wiktorii w Afryce. Co ciekawe, to jest najdłuższe tego typu jezioro na świecie. A przez to, że powstało w ten sposób, to znaczy, że dużo jest warstw skalnych tak jakby odsłoniętych, przez co woda wypłukiwała minerały i te, ta woda, gdzie mieszkają właśnie trofeusy, jest bardzo twarda. To znaczy e, nie możemy mieszać trofeusów z innymi gatunkami ryb, które lubią, lubią miękką wodę. Musimy w ich zbiornikach e, zastosować skałki. Jeżeli masz e, miękką wodę na podstawie testów, e, to sprawdziłeś, musisz wówczas zastosować takie skałki wapienne. Jeżeli twoja woda jest umiarkowana, twarda, no to mogą być też inne skałki. Co jest ważne w przypadku tych skałek? Większość gatunków trofeusów, w przeciwieństwie do wszystkich pielęgnic, są roślinożerne, to znaczy zjadają rośliny, więc jeżeli wsadzisz im rośliny do zbiornika, to one przeżyją pewnie kilka dni, tygodni. E, dlatego w akwarium z e, trofeusami stosujemy tylko skałki i karmimy je tylko e, pokarmem roślinnym, e, bowiem w naturze one w jeziorze nie mają za dużo roślin, natomiast żyją na takim poziomie, gdzie słońce dochodzi, pojawiają się glony na skałach i te właśnie trofeusy w tych, z tych skał ten, te, te glony zbierają, sobie podjadają. Natomiast no, w zbiorniku, w akwarium, jeżeli będziesz miał dużo ryb, no to musisz je dokarmiać innymi pokarmami roślinnymi. Mają one też ciekawe zachowania społeczne, to znaczy no, tak jak większość ryb mm, jest dominujący samiec, który broni swojego terenu, odstrasza intruzów e, lub ich zabija. W przypadku trofeusów powstaje hierarchia, gdzie jest dominujący samiec, a inne samce e, potrafią, znaczy ulegają e, temu dominującemu samca, samcowi, pokazują nawet takie zachowania, taki taniec poddańczy, że e, zginają płetwy i tak w specyficzny sposób się poruszają. Co ciekawe, kiedy umrze dominujący samiec, zaczynają się walki, walki między samcami i ta hierarchia powstaje od nowa. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w związku z tymi zachowaniami i tą walką o, o dominację w warunkach sztucznych, w akwarium, w zamkniętym zbiorniku, te zachowania się nasilają. To znaczy one mogą jeszcze bardziej walczyć, zabiegać, zabiegać o to swoje terytorium, w związku z czym zbiornik musi być duży. Ja polecam Glossy sto dwadzieścia Day and Night o pojemności dwieście sześćdziesiąt litrów. Tutaj możemy wpuścić takie statko dziesięć dwadzieścia trofeusów i to będzie już zbiornik docelowy. One będą sobie w nim rosły, ustawią sobie wszystkie te, te, te zachowania społeczne. No i też Umożliwi im to wzrost, nie będą karłowaciały i tak dalej. To, co jeszcze jest ważne przy budowaniu takiego zbiornika z trofeusami, to to, że raczej to powinno być akwarium jednogatunkowe, to znaczy tylko trofeusy, ponieważ inne ryby będą niszczone przez, przez te pielęgnice. Można ewentualnie dodać jakieś glonojady, niektóre sumy, ponieważ one nie będą rywalizowały w tej przestrzeni życiowej, środkowej e, akwarium. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, śmiało zapraszamy do sklepów AQUAELZOO w całej Polsce lub zadaj pytanie w komentarzu, a my odpowiemy na nie, e, tworząc film.